Siemanko, tutaj Godziek Brothers, a to odcinek, w którym będziecie mogli wygrać nagrody z okazji siedemdziesięciu tysięcy subskrypcji na tym kanale.
Dzisiaj wszędzie pada deszcz, przyjechaliśmy na ten kryty skatepark do Katowic i to tutaj właśnie będziecie mieli szansę je zgarnąć.
Zasady są proste. Mamy siedem paczek różnych producentów i te paczki zostaną rozsiane po skateparku.
Podczas całego odcinka będziemy je znajdywać i pokazywać, jakiej firmy to są paczki, a wy, żeby coś zgarnąć, musicie tylko w komentarzu wpisać nazwę ulubionej swojej firmy, której chcielibyście zgarnąć właśnie tą paczkę.
Wybierajcie jedną paczkę ulubionej firmy, wpisujcie w komentarzu, a my wylosujemy z tego siedmiu zwycięzców i każdy będzie miał swoją paczuchę z niezłą zawartością.
Jak będzie siedemdziesiąt koła subów, to wtedy będzie losowanie.
Tak jest.
Idziemy jeździć. Pierwsza paczka Godziek Brothers.
Znalazłem swoją paczkę, znaczy ona znalazła mnie. N S Bikes. Oprócz skateparku są tutaj też takie tajemnicze tunele z przeszkodami, na których muszę koniecznie pojeździć.
O, sorry. Dzień dobry.
Paczka, paczka, paczka. Red Bull Mobile, paczka. Jak chcecie Red Bull Mobile, wpisujcie Red Bull Mobile.
A W B M X. Ty, paczka. Żeby dostać się do tej paczki, muszę zrobić flarę, inaczej nie da rady. Ten kłoterek jest mega mały na moje flary, więc to nie będzie takie łatwe. Jest liat.
Loser.
Nice, nice, nice.
Tam jest jeszcze jedna paczka, ale z nią nie będzie tak łatwo. Dawid zdobył flarą swoją paczkę i ja też będę musiał zdobyć flarą swoją paczkę, bo nie robiłem flar na skateparku x lat i się ich boję, więc teraz, żebyście wy dostali paczkę, ja muszę przełamać swój strach. Lecimy. To nie będzie łatwe. Jest paczucha z firmy Reverse. Także jak ktoś chce reverse, to reversik, a ja zrobię jeszcze raz flarę, żeby ją zrobić czyściej.
No i mamy wszystkie paczki z firm Continental, N S Bikes, Liat, Godziek Brothers, Red Bull Mobile, Reverse i A W B M X. I teraz każdy z Was ma szansę, żeby zgarnąć jedną z nich.
Jeszcze raz, wpisujcie w komentarzach nazwę swojej wybranej paczki. Spośród wszystkich komentarzy będziemy losować siedmiu zwycięzców.
Peace!